Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, serii o tym samym tytule i ludziska lecimy, pamiętajcie, pić ciepłą herbatę, dać lajka, zostawić komentarz, a my mkniemy do przodu, bo wydawało mi się, że to będzie na spekulacjach i spoilerach, ale to nie jest na spekulacjach i spoilerach, on już jest! Liben już jest, jakoś mi nie kliknęło w głowie, że to powinno wystartować dzisiaj, nie wiem dlaczego wydawało mi się, że to powinno wystartować w następnej aktualizacji, a tak nie jest. Ale Liben ma dla nas dobre wieści, bardzo dobre wieści, znaczy się zaczyna mówić jak zwykle na temat miejscówek, po których się buja, które zwiedza, w których ostatnio był i co tam fajnego jest, a to jest, ach, Dornman Port! I na temat Dornman Portu jest, że to jest tam lekko na północ od Mondu, nie? Co wy chcecie, co wy chcecie, bo ktoś nas powstrzymywał, nie ten latający ktoś, ten drugi ktoś latający, mówiąc, że to jest coś, co będziemy eksplorowali później, czyli, że nie poszliśmy do Dornman Port, bo nas Paimon zatrzymywała. Oczywiście nie Paimon nas zatrzymywała, tylko tego nie było w grze i jeszcze. I zawsze jak docieram do miejscówki, której zwiedzić się nie da, to wyskakuje Paimon z tekstem, że a może nie teraz, może wrócimy tam kiedyś w przyszłości i teraz będzie ta przyszłość. Staruchu, przyszłość jest teraz, przyszłość jest w aktualizacji sześć cztery tak naprawdę, czyli jeszcze cały Lantern Rite, a potem lecimy do Dornman Portu i mamy do złapania różne fajne rzeczy. Sobie tutaj przeklikajmy, mam zgrany jakby ten cały tekst, więc tam jest kilka fajnych motywów na temat Dornman Portu, co tutaj jest, bla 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 bla. W sumie to ze wszystkich tych rzeczy najbardziej chcę te, te dwa, te dwa, te dwa, cała reszta jest jak jest, ale okej, jest gites. To działa na tej zasadzie, że jak polecicie do znajomego, to prawdopodobnie, jeżeli nie zmienili nic od poprzednich razy, że skrzyneczkę, którą ja mam, jeżeli ktoś do mnie wbije, to może u mnie odebrać, a u siebie będzie miał inną. Na hadugowym koncie była ta krają, więc tak to działa. No i pamiętajcie się logować codziennie, odbierać primogemsy od pana Libena, bo, bo, bo warto i na koniec jest jeszcze ta paczka całościowa za odebranie wszystkiego, co jest jeszcze jednym dodatkowym rzutem primogemów w naszą stronę, co jest bardzo na plus w momencie, w momencie, kiedy się chce zawalczyć o nadchodzące postacie. Dobra, ja może bym tutaj gdzieś posadził <sighs> moje Nemezis, donice. <laughs> To zabrzmiało bardzo źle. Posadźmy tyłek gdziekolwiek, tu gdzieś była ławeczka, tu chociażby tutaj i lecimy z monologiem, bo jest sporo do opowiedzenia dzisiaj. Więc na starcie warto by było powiedzieć, że jest gigadrama, jeżeli chodzi o Neuvilletta. Skin Neuvilletta u mnie na YouTubie jest ankieta graficzna. Są cztery odpowiedzi do wyboru. Pytanie jest takie, która z tych odpowiedzi jest ci najbliższa i jedna jest taka, że mam Neuvilletta i skin mi się podoba, druga jest mam Neuvilletta i skin mi się nie podoba, tam oczywiście innych sformułowań użyłem, ale, ale wiadomo o co chodzi. Kolejna opcja jest nie mam Neuvilletta i skin mi się podoba, no i kolejna jest nie mam Neuvilletta i skin mi się nie podoba. Są cztery kombinacje, byłoby więcej, ale niestety YouTube pozwala tylko na cztery możliwości odpowiedzi, więc nie jestem w stanie dać czegoś w stylu mam wywalone Neuvilletta i nie interesuje mnie to, no to wtedy możecie nie odpowiadać całkowicie, albo zostawić komentarz. A jeszcze fajnie by opcja jakby była, że mam Neuvilletta, skin mi się podoba, ale nie jest na tyle dobry, żeby skusił mnie do wydania pieniędzy, coś w tym stylu, to by było za długie tekstowo, żeby tam ciapnąć, ale wiecie o co chodzi, nie? To poszło i widzę, że jest gigantyczna drama, bo pierwsze trzy głosy, jakie były, rozbawiły mnie, bo poszły dwa na nie mam Neuvilletta i skin jest dobry, a trzecia odpowiedź poszła Pierwsza, nie wiem kto, gdzie i jak głosował, ale jak zerkałem na samym początku po wstawieniu, to były trzy odpowiedzi. Była taka, że mam Neuvilletta i skin mi się nie podoba, <laughs> czyli dokładnie to, co słyszałem od was. Zanim ankieta wystartowała, co było inspiracją do powstania tej ankiety, ale też wyniki się bardzo zmieniły, już nie oddają tego, co mnie tak bardzo mocno rozbawiło wczoraj, jak na to patrzyłem. Przejdźmy do tego, o co chodzi, co się dzieje globalnie, a nie tylko w naszej społeczności. To, co dzieje się globalnie, najłatwiej jest opisać jako, że ludzie mają problem albo z włosami, albo z nogami Neuvilletta. Wygląda dla niektórych dziwnie, jakby został rozciągnięty, taki wymuskany strasznie i druga rzecz to są włosy, włosów chyba nie będą ruszali. Nie wiem, mi włosy nie przeszkadzają, szczerze powiedziawszy, to nawet dla mnie prywatnie wygląda lepiej niż wyglądało do tej pory, więc ja zarzutów za bardzo nie mam. Z nogami też nie będę się ciął jakoś wybitnie, chociaż faktycznie jeżeli zestawić stary model z nowym modelem, to widać różnicę, że ma jakoś strasznie te nogi nie teges. Został usunięty cały materiał promocyjny na temat skina Neuvilletta, ten, który jest z animacją Bursta, na której się kamera oddala i widać dobrze te jego nogi. Tam jest jeszcze motyw z kamerą, że jest F O V zmieniony troszeczkę, więc jest to jeszcze wyolbrzymione. Reszta nie została usunięta, czyli to, co jest z Travelerami, to, co jest z Yao Yao i z Neuvillettem, to, co jest jakikolwiek inny materiał promocyjny do outfitów, do aktualizacji Luna cztery nie został usunięty, prócz Neuvillette skina solo. Ten został usunięty ze wszystkich X H S, TikToków, chińskich, niechińskich, tam gdzie to wrzucali, usuwali. Nie wiem, czy faktycznie ze wszystkich dostępnych źródeł, czy tylko z tych, gdzie sprawdzaliśmy. No ale informacje poszły, że zostało to usunięte ze względu na to, że animacja Bursta będzie przerobiona i nie będzie tak bardzo wyolbrzymiała długość jego nóg, jak było do tej pory. Więc wygląda na zbyt chudego, na zbyt rozciągniętego, ale to jest ze względu na to, że raz ten model faktycznie jest troszeczkę bardziej rozciągnięty, znaczy nie jest wyższy, jest spłaszczony, ale dwa, na animacji Bursta są te wszystkie efekty kamery, F O V rozciągnięty, żeby go o, tak właśnie pseudo-bosko czy cokolwiek przedstawić, co jest problematyczne, kiedy da się mu mniej obszerne ubrania niż to, co on miał do tej pory i nagle to zaczyna wyglądać bardzo dziwnie i widać, że coś jest nie tak. To coś, co mi przeszkadza od samego początku, z czym kazano mi się pogodzić, bo ten Neuvillette, nie? Jak mu dać inny strój, to wygląda kretyńsko. No i faktycznie nie wyglądało to najlepiej, co nie zmienia faktu, że dla mnie ten outfit i tak wygląda lepiej niż podstawowy, ale przekonaliście mnie, hatfu, plujemy na niego, nie podoba mi się on, nie powinien mi się on podobać, <laughs> nie nabijam się troszeczkę. Więc daj znać, co myślisz na ten temat, czy nie możesz się doczekać poprawionych animacji do tego, czy jakoś inaczej do tego podchodzisz, podobało ci się, że ma takie długie nóżki, grasshopper, czy cokolwiek to to miało być. A my przeskakujemy do rzeczy, która niestety podoba mi się troszeczkę mniej, czyli urodziny dzisiaj ma Jagoda. Mamy Jagodę i Jagoda daje nam swoje specjalne jedzonka. Wood, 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 będą nietoperkowate, takie fajne, takie mm, cośki do rozwijania postaci. Fajnie, że dają, całkiem nieźle, podoba mi się to, wskoczmy i odklikajmy, żeby się nie świeciło na czerwono i jej art jest dobry.
Podoba mi się nawet, ale jest jeden i nie ma chibiska. Więc wygląda na to, że normą od teraz jest, że chibisków nie będzie. Jeżeli Jagodę macie, to pamiętajcie zabrać ją na specjalną przejażdżkę, poświęćcie jej trochę czasu, siły i radości dzisiaj. Jeżeli macie tą postać jeszcze nieskończoną, a w planie miałeś, miałaś zrobić tą postać tak, żeby grywalna była, może to jest dobra okazja, żeby dokończyć, albo się za to zabrać, no tak czy inaczej, nie zapomnij zabrać Jagodę na specjalną przejażdżkę, żeby nacieszyć się jej obecnością. A ja bym przeszedł do drugiej części tematu, która jest może troszeczkę w spekulacji uderzająca, ale tym się zajmiemy zaraz, czyli sunsetting niby jest odwołany. Gadaliśmy o tym, że teraz miał startować sunsetting, ale jest jak jest, ale wygaszanie zostało. Mam wrażenie, że promocja i wszystkie rzeczy naokoło Genshina, że jest mniej, że Nod-Krai miał być takim powiewem świeżości, że a i powoli padają tradycje, które mieliśmy od lat, przez minionych pięć lat, że a zawsze wychodzi nowa postać, to jest to, tamto, siamto. Drip jest aktualizację wcześniej, a teraz ten drip to jest taki mech, bardzo mech w minionych aktualizacjach. Oprócz tego, jak postać ma urodziny, to jest chibiskowy arcik, taki słodki arcik przedstawiający postać w pełnej krasie. Nie ma już chibiskowego, więc obcinane są te rzeczy, do których gracze Genshina nawykli przez lata, tak jakby brakowało im surowców na zrobienie tego wszystkiego i to nie jest duży problem, ale łatwiej jest cały projekt wrzucić do kubła i skupić się na tych rzeczach, które muszą zrobić, niż na celebracji tego wszystkiego, że jesteśmy tutaj razem od pięciu lat, bawimy się i do tej pory to działało. Do tej pory to działało, nie było żadnych wskazań, że działać przestaje. Nagle to wyłączają, więc sunsetting odwołany, owszem, <laughs> będziemy się cieszyli, jeżeli Genshin będzie się rozwijał dwadzieścia lat, ale mam wrażenie, że coś jednak się zmienia i coś się zmienia bardzo mocno. Plan jest jaki jest, czym się zajmiemy na spekulacjach i spoilerach. Daj znać, co to ty myślisz, a ja bym przeskoczył do, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. I pytanie dnia dzisiaj dotyczy właśnie dokładnie tego, czyli co myślisz o sytuacji, w której Genshin dalej jest w topce zarobków, bo jesteśmy teraz no, w topce zarobków, no, co miesiąc jesteśmy praktycznie w topce zarobków, a HoYo będzie się starać jeszcze mniej, bo dla nich ten projekt powinien osiągać właśnie kraniec żywotności i nie za bardzo ich interesuje, co jest dalej, chociaż gra drukuje hajs, ale gra drukuje hajs niezależnie od tego, jak bardzo by zlewali własny fandom, nie? To, to, to jest zauważalne. To jest jak spojrzycie po tych największych content kreatorach, którzy Genshinem się nie zajmują, mają jedną cechę wspólną, czy to są ludzie odbijający w stronę inceli, czy postępowców, obojętnie w którą stronę idą ci, którzy nie siedzą w Genshinie bezpośrednio, twierdzą, że fandom Genshina jest troszeczkę nienormalny i HoYo traktuje swoich fanów bardzo hatfu, genshinowych fanów hatfu, nie przy okazji Honkai Star Raila, więc ludzie z zewnątrz na nas patrzą bardzo, <laughs> bardzo z takim um, interesting. No więc wydaje mi się, że nie wydaje mi się, od lat powtarzam, że mają rację w tej kwestii, że HoYo nas nie traktuje najlepiej i teraz będzie można zobaczyć to jeszcze mocniej, że my stoimy za Genshinem tak jak staliśmy przez lata, a HoYo jak bardzo Wywalone by nie miało, tak może mieć jeszcze bardziej wywalone niż miało do tej pory. Zobaczymy, jak będzie. I ja bym teraz zahaczył o jedną rzecz, która została podbita na streamie, na live streamie od twórców, zostało to powiedziane wprost. Jeżeli będzie mi się chciało przeszukać całego live streama, to wytnę wam ten fragment i tutaj wkleję, więc macie to wizualnie. Jeżeli nie, to był ten moment, kiedy chyba babka z ekipy produkcyjnej mówiła o tym, że muszą się zmieścić w surowcach i zrobić to, co mają zrobić przy użyciu narzędzi, do których mają dostęp. Jakoś tak tam to szło, parafrazując rzecz jasna. I ja od dłuższego czasu wam mówiłem, że są te przesunięcia, że są problemy produkcyjne, że różne inne ekipy w HoYo podkradają pracowników weteranów od Genshina do pracy nad Zenless Zone Zero, bo tam się sypie i trzeba naprawić. Do Warsapury. Problem jest w tym, że inne projekty mogą mieć problemy i trzeba je ratować. Genshin nigdy problemów nie ma. Nawet jak są jakieś głupie problemy w Genshinie, to hajs się zgadza i wszystko jest ok. Więc sukces Genshina jest największym problemem, jaki Genshin ma. Znaczy, jest bardzo dużo problemów z Genshinem i rzeczy, które moglibyśmy ogarnąć i zrobić lepiej, ale konkretnie, gdyby Genshin zaczął się wysypywać tak, że zarobki z osiemdziesięciu milionów w minionym miesiącu spadłyby na przykład na pięć milionów i nagle HoYo musiałby zacząć panikować, bo <gasps> kura znosząca złote jaja zaczęła im umierać, no to wtedy mielibyśmy taki high life i tak by nas rozpieścili, że masakra. Ale to się nie dzieje i to się szybko nie stanie, więc mamy sytuację, w której Genshin jest zarzynany i dogrywa tak troszeczkę, <laughs> ale hajs się zgadza, więc co tam można jeszcze bardziej pociągnąć, jeszcze mocniej szarpnąć za tą smycz, jeszcze bardziej skrócić sznur, który nas tutaj wiąże. Więc yy, to jest wrażenie, które można było odnieść z tego streama, jeżeli słuchaliście wcześniej tego typu informacji, które ja miałem do przekazania konkretnie od swojej ekipy. Jeżeli ktoś nie słyszał wcześniej tego typu leaków, to to zdanie mogło być odebrane jako wyciągnięte z kontekstu i o co chodzi i o co w ogóle mówią. I grzebiąc z tym, poszliśmy jeszcze dalej i popytaliśmy w miejscach, w których nie powinniśmy pytać. Informacja, która do nas dociera, jest taka, że jeżeli chodzi o sytuację finansową Genshina, nie jest najlepiej, nie ma jakiejś tragedii, nie jest źle, ale to, co robi ekipa do nowych aktualizacji, to, co robi Genshinowa ekipa do Genshina, jest wciul totalnie mega impressive ze względu na to, że budżet, jaki mają na zrobienie tego wszystkiego, jest znacznie mniejszy, niż się ludziom wydaje. To ma bardzo dobre podwaliny. Cały Genshin, który jest pod spodem, który przez lata został nabudowany, wygląda fantastycznie, jest mega, ale to, z czym się teraz mierzą, nie wygląda, jakby było wystarczająco dobrze dofinansowane do tego, co mają zrobić. Gdyby nie to, jak bardzo impressive są ludzie nad tym pracujący i gdyby nie przygotowanie wcześniejsze, to nie byliby w stanie zrobić. Żadna inna ekipa w HoYo nie byłaby sobie w stanie poradzić z tym, co teraz robią. Dlaczego sytuacja jest tak zła? Przecież nie obcięto jakoś mega wybitnie bardzo finansowania do Genshina. No, teoretycznie nie. W praktyce tak, bo hajs na Genshina jaki szedł jest plus minus taki sam, może troszeczkę mniejszy, ale niewiele, ale spory procent tego hajsu, tak ze czterdzieści procent jak nie więcej, zostało obcięte i pchnięte konkretnie w Miliastra Wonderland. I te rzeczy owszem współdzielą motywy, asety, animacje, kod i całą resztę, ale jednak rozciąga to uwagę twórców na różne projekty i skupiają się na zrobieniu czegoś innego do Miliastra Wonderland niż do Genshina tego, którego my znamy. Więc to, że budżet nie został okrojony za bardzo, nie oznacza, że budżet został okrojony bardzo, nie? Więc sytuacja jest, jeżeli dobrze rozumiem, i to, do czego pili ludzie na live streamie, jest taka, że mieliśmy załóżmy pięć milionów na przygotowanie aktualizacji. Teraz też mamy pięć milionów, ale niecałe trzy miliony tak naprawdę, bo dwa miliony z hakiem idą na ogarnięcie Miliastra Wonderland i rzeczy tam robionych, więc tak naprawdę drukujemy kasę jak szaleni. Cała kasa idzie na Zenless Zone Zero, na Varsapurę, na ratowanie Honkaia Star Raila, bo tam się z Edo zrobiła sytuacja, więc tam mają tak dofaszerowane hajsu i crunch jest taki, że nie pozazdrościć, ale, ale jest, ale jest finansowanie. A jeżeli chodzi o Genshina, to lecimy dietetycznie, z uśmiechem na ustach, ciesząc się, że nie musimy w najbliższym czasie wracać do Inazumy, bo jeżeli mielibyśmy wracać do Inazumy, to by nam się zapaliło pod tyłkiem. Więc to jest ta mniej radosna informacja, więc... A... Okej. Tyle. Animacja anegdotka to jest konkurs trwający w tym momencie, więc zapraszam do wspólnej zabawy. Tutaj trzeba popełnić krótką animację i do zgarnięcia są poszewki na poduszki, jaśki takie fajne. I oczywiście nagrody digital, czyli blessingi i tego typu rzeczy. Dzisiejsza miejscóweczka jest by Wizzu Wizualnie. Musiałem się rzucić do Libena i... <laughs> Nie mogę z tego, jak on wystaje. Pół, pół gościa z zakrzaka. Jak on się nazywa? Jak on się nazywa? Bruce. Wystaje jak pół Bruce'a z zakrzaka. Batmanem to on nie jest. Więc miejscóweczka jest związana z potrzebą chwili, by Wizzu Wizualnie. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś powinien być dzień szósty, a dnia szóstego w Honkai Star Railu są szmaty z expem. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na parametryk Transformerze. Jeżeli jesteście zsynchronizowani ze mną, to nie wiem, dlaczego mi się wydawało, że już mam to odtykane, ale to było wczoraj dla was. Do tego Escoffier w każdy poniedziałek i pęknięty księżyc do odebrania z housingu. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, jeśli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego jedzonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech Boże Karędzi wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest osą. Miłego, do następnego Wizzu się odmeldowuje. Hej! Zaraz skończy się tak, że wielomiliardowa korporacja odpali crowdfunding, żeby gracze, fani Genshina mogli wspierać twórców Genshina w robieniu Genshina. Kurde, nie zdziwię się, jak ktoś z czymś takim odpali, bo to byłaby norma dla jakiegoś Electronic Arts, wiecie, Blizzard czy coś, Activision Blizzard, żeby no, na kolejny dodatek do WoWa, który zarabia, drukuje hajs w milionach. Zróbmy crowdfunding, żeby gracze mogli się zrzucić, żeby nas było stać na zrobienie tego, bo przebradziarzyliśmy cały hajs. Kurde, nie zdziwię się, jak ktoś się z tym odpali.